Czy decyzja o budowie Centralnego Portu Komunikacyjnego to odważny krok w przyszłość, czy polityczna pułapka, która podzieli Polaków? Właśnie zapadło kluczowe głosowanie w Sejmie i emocje są ogromne. Jedni mówią o historycznej szansie dla naszego kraju, inni ostrzegają przed kosztami i konsekwencjami. Sprawdźmy fakty. Sejm odrzucił wniosek o zablokowanie prezydenckiego projektu ustawy dotyczącej budowy CPK. Za odrzuceniem było 203 posłów, przeciw 211, a 12 wstrzymało się od głosu. Oznacza to, że projekt trafił do dalszych prac w komisjach. Prezydent Karol Nawrocki natychmiast podziękował parlamentarzystom, podkreślając, że to decyzja ważna i odważna. Premier Donald Tusk z kolei skrytykował wynik głosowania i zwrócił uwagę na to, że część posłów z ugrupowania Polska 2050 stanęła po stronie prezydenta. Czym dokładnie jest projekt? Zakłada on zakończenie budowy lotniska pod Baranowem do końca roku 2031 oraz uruchomienie ruchu pasażerskiego do końca roku 2032. Co ważne, wszystkie połączenia z warszawskiego lotniska Chopina miałyby zostać przeniesione właśnie tam. Plan obejmuje także około 2000 km nowych linii kolejowych, w tym kolej dużych prędkości, a także finansowanie inwestycji poprzez emisję obligacji skarbowych o wartości ponad 66 miliardów złotych. Dlaczego to takie kontrowersyjne? Zwolennicy uważają, że CPK to ogromna szansa dla Polski. Nowe lotnisko może stać się jednym z najważniejszych w Europie Środkowo-Wschodniej, co zwiększyłoby naszą rolę w międzynarodowym transporcie i przyciągnęło inwestorów. Dodatkowe linie kolejowe mogłyby zmienić sposób, w jaki podróżujemy po kraju. Krytycy ostrzegają jednak przed kosztami, które ostatecznie poniosą podatnicy. Zwracają też uwagę, że część zadań można realizować bez specjalnej ustawy, bo inwestycja już trwa. Co to oznacza dla zwykłego obywatela? Z jednej strony szybsze podróże, lepsze połączenia i nowe miejsca pracy. Z drugiej strony większe wydatki państwa i ryzyko, że budżet nie wytrzyma tak dużego obciążenia. Kluczowe pytanie brzmi, czy do roku 2032 Polska będzie gotowa na tak gigantyczny projekt? Politycznie sprawa CPK może stać się jednym z głównych punktów sporu na najbliższe lata. Decyzja o przesunięciu lotów z lotniska Chopina dotyczy milionów pasażerów i może budzić wiele emocji, zwłaszcza wśród mieszkańców stolicy. Na razie projekt jest w fazie prac komisji, a my możemy spodziewać się kolejnych gorących debat. Warto śledzić temat, bo wpływa on bezpośrednio na nasze codzienne życie i przyszłość transportu w Polsce.
Jeśli interesują Cię takie analizy najważniejszych decyzji politycznych i gospodarczych, pamiętaj o subskrypcji. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych odcinków i zawsze będziesz na bieżąco.